Cześć, tu Jasiu Dziuba. Dzisiaj otwieramy dwie takie saszetki z Lego. Dobra, czegoś. Pierwsza już trochę otworzyłem, żeby sobie pomóc, ale ja nie wiem, co w środku. Wyjmę najpierw główka. Kurczę, co to może być? Taki miecz. Kto taki ma? Nie wiem. To jest ten Power Ranger. Dobrze, to ja go szybko złożę. Halo, co się stało? Dobra. Ojcz. Nie. Zaczynać. Tak wygląda. To tak dobrze nie będzie widać. Ostrość. Dobra, takie coś mniej więcej. I zobaczmy ulotkę, jakie są postacie. Pozwólcie, że postawię was na chwilę. Nie, dobra. Czekajcie. Okej, takie są postacie. Kogo ja bym chciał? Klocka na pewno. Ten mi się też podoba, którego mam. Podoba mi się też Wiking, Lama, Groszek i ten dzieciak. I zobaczymy, co w kolejnym wypadnie. Taki spodnik to ma takie. Czy to groszek? No nie. Sorry, przepraszam, nie wiem, jak się to obsługuje. Groszek. Fajnie, bardzo chciałem. Dobrze, składam.
Czekajcie. O! Ostrość jest. Wygląda tak. A tak ten. O, widać lepiej. To tak też groszka zrobimy. O, i to mi się też podoba w groszku. Taka koszulka śmieszna, nigdy takiej nie widziałem. Chociaż mam mega dużo Lego. Mogę pokazać. Tu jakieś postacie z Brawl Stars sam sobie zrobiłem. No i to chyba wszystko. Możecie wpaść na kanał znaczy nie, czekaj, od początku. Możecie wpaść na kanał Łypka, mego kolegi, tam też nagrywamy odcinki codziennie. Dlatego mam nadzieję, że wam się spodobało. I papa. Poczekajcie, bo tam Emet się z wami żegnał. To tutaj pożegna się z wami Reksio. Tak, Reksio. Reksio. Żegnę się z wami. Pa, pa.